Dzień dobry kochani, po dziesięciu dniach spędzonych na Bali przenosimy się na Gili. Szybki transport i przeprowadzka do domu, który ma, myślę, kilkadziesiąt metrów kwadratowych. Dom w cenie mieszkania pewnie to nie jest, ale udało nam się go wynająć za sto pięćdziesiąt złotych od osoby na dwie doby. Jak wygląda dom na rajskiej wyspie? I to taki ekonomiczny dom. Zobaczcie proszę sami. Mały basenik, spory taras, otwarta, sporej wielkości jadalnia i dwa bliźniacze pokoje sypialniane, jeden dla rodziców, drugi dla dzieciaków i bardzo specyficzna łazienka, która nie ma sufitu. Dobrze, że ma wodę. Dajcie proszę znaka, czy to dobra oferta, czy to dobra cena i czy w tym sezonie w polskich górach, na Mazurach, czy gdzieś nad morzem będzie taniej. A my Was bardzo serdecznie pozdrawiamy z Gili Gili.